L, is, lis.
Sylabami głośno.
L, is, lis. U, M. U, M, Y, U, M, Y, U, M, Y, A, U, M, K. U, M, K.
Czyli jeszcze raz.
Li.
Jaki? Sta.
S.
No głośno, powiedziałeś te słowo już.
Ty, sta.
Ry.
R.
I.
L, is, stary lis. U.
No przeczytałeś te słowo.
U. U. Y.
Umy.
U. M. Y. K. A. Umka. D. O. Do. L. A. S. U. Do lasu. Kropka.
Czyli stary.
Lis ucieka.
Jaki ucieka?
Umka do domu.
Jakiego domu? Felek. Sylabami. Ty już znasz te słowa. Sta.
Stary lis.
Feluś jest gotowy do czytanki na ocenę dzisiaj? Proszę czytać pierwszą czytankę.
Tu. Sa. Tusa. I. Os. Ty. Usty. Us. Osa. I.
Głośno sylaby.
To. Ty, u. Tu. Osa. I. Os. Ty.
Dobrze.
Drugie. Zaczynam drugi poziom.
No.
Tutaj.
No.
Ty, am, tam, dy,
Sylabami, nie literami.
do, rym, drym, ta, dom
Głośno sylaby.
i dom, dy, or, dor, o, ty, od, y, od, ty, od, ty.
C, O, co, O,
Sylabami pięknie czytać. Ny, ny.
co, Cona, cona, rynd, ryn, ry, ond, rąd.
Głośno sylaby. Paluszkiem sobie pokaż te sylaby. Robi.
Co ona robi?
No i ostatnia linijka.
A, U, C, U, tu, O, co?
Całymi sylabami. Ładnie przeczytaj ostatni wiersz.
Co?
Jeszcze raz. Paluszkiem pokazuj, co czytasz.
A, tu, co?
No i jak pan przeczytał? Dobrze czy słabo? Tak mieszane chyba, co? Troszkę tam mieszanie było. Mieszanie plus. Mieszanie plus. Mhm. <laughs>